Dzień dobry, panie trenerze. Witamy na konferencji prasowej przed meczem ze Śląskiem Wrocław, który odbędzie się już w najbliższy piątek. Przedstawiam pytania od dziennikarzy, którzy przesłali je na konferencję. Pierwszy Tomasz Galiński z portalu Lechia kropka net. Mieliście okazję już trenować na stadionie w Letnicy po wymianie murawy. Jak wygląda nawierzchnia i czy z dużą ulgą przyjęliście informację o wymianie?
Tak, na pewno ucieszyła nas ta wiadomość i myślę, że tutaj operator stanął na wysokości zadania. E, ta murawa no, bardzo odkształcała się, szczególnie po treningach, po meczach i, i teraz mamy jeden trening za sobą i jest zdecydowanie lepiej. Wiemy, że to nie jest okres na, na, na dobrą wegetację. Już mamy późną jesień, ale, ale, ale murawa wygląda zdecydowanie lepiej i, i widać nawet po samym treningu, że, że nie kosztuje ją tak a, aż tyle, także jesteśmy bardzo z tego faktu zadowoleni.
Kolejne pytania przesłał Jakub Tracz z Przeglądu Sportowego. Czy mając na uwadze fakt, że w ciągu kilku dni pański zespół rozegra dwa spotkania, przygotował pan dwie jedenastki? Czy zamierza pan dokonać wielu rotacji, czy decyzje personalne podejmie pan po piątkowym spotkaniu?
To nie jest tak, że przygotowaliśmy dwie jedenastki. Można powiedzieć, że teraz skład bardziej ustalał nam zespół, zespół medyczny i, i, i tak naprawdę braliśmy tych zawodników, którzy są najdłużej w treningu, którzy są zdrowi, przygotowani, których, których no, obciążenia no, no prawdopodobnie nie, nie, nie spowodują kontuzji. To były, to były podstawowe kryteria i myśleliśmy tylko o Pucharze Polski, bo, bo, bo duża część zawodników po prostu trenowała jeden albo dwa dni.
Mhm. Jak koronawirus, to kolejne pytanie, wpłynął na pański zespół pod kątem fizycznym? Czy zawodnicy, którzy przebyli chorobę, są po badaniach, które dają odpowiedź, jak wirus wpływa na organizm?
Tak, przeprowadziliśmy dodatkowe testy, no, sprawdzając, e, sprawdzając z parametrów krwi takie narządy jak serce, płuca e, i, i czy nerki i, i chcielibyśmy no, no, uchronić zdrowie zawodników, to jest, to jest podstawowa sprawa, także no, te treningi w tym czasie wyglądały naprawdę bardzo, bardzo dziwnie, bo, bo trenowaliśmy w grupach siedmioosobowych. Dopiero ostatni tydzień była piętnastka, a, a dwa dni przed, przed meczem z Olimpią no, no była dwudziestka, ale nie wszyscy mogą być poddani takim samym obciążeniom i, i, i tak naprawdę do sztabu dołączyliśmy jeszcze jednego lekarza, internistę ze specjalnością kardiologii, no żeby, żeby tutaj jak najlepiej przed tymi skutkami choroby kowida się zabezpieczyć i no to pokazuje obraz, w jakich czasach dzisiaj żyjemy i musimy po prostu do tego się dostosować. No my, my staramy się to przeskakiwać, te, te przeszkody, które nas napotkają.
Graliśmy mecz z Olimpią i cieszę się, że, że, że to było starcie bardzo dobre, takie, takie wyrównane, to nie był spacer i, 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 i to było niezłe przetarcie przed kolejnymi meczami.
No właśnie, to ostatnie pytanie od Jakuba Trecia. Jak odbiera pan środowe starcie z Olimpią i czy mecz odbył się po, dłu- po długiej przerwie w nieco zmienionym składzie, ale nie była to najlepsza gra. Martwi to pana przed naj- najbliższymi spotkaniami w lidze?
Biorąc pod uwagę te okoliczności, które, które były ostatnio, to, to nie zgodzę się z tym, że to nie była najlepsza gra. Może jakieś elementy takie jak skuteczność, brak takiej no, pewnej nogi, co było wynikiem, co jest wynikiem no, takiego rytmu meczowego, czy nawet treningowego, nawet treningowego, bo zawodnicy, trzeba powiedzieć, w większości dziesięć dni siedzieli w domach na, na, na kwarantannie i to nie jest, nie jest łatwo, a mimo to dominowaliśmy. Zagraliśmy bez większych błędów w defensywie, dominowaliśmy, mieliśmy sześćdziesiąt procent utrzymania przy piłce, około dziewięćdziesiąt procent skuteczność, dwadzieścia osiem strzałów, z tego osiem czy, czy, czy dziesięć celnych i, i, i myślę, że to było, to było takie dobre przetarcie i skład zupełnie zmieniony, wielu zawodników na, na nie swoich pozycjach i też zmieniliśmy system, wróciliśmy do takiego grania cztery cztery dwa w rąbie, bo, bo, bo po prostu skrzydłowi byli niedysponowani. Konrado musiał cofnąć się na, na, na lewą obronę, także ja jestem zadowolony, że, że poradziliśmy sobie w tych warunkach i, i to, co wspomniałem, że, że cieszę się, że ten mecz z Olimpią właśnie był takim, takim dobrym przetarciem przed kolejnymi meczami.
Kolejne pytanie przesłał Marcin Domański z Polskiej Agencji Prasowej. Pierwsze z nich. W poprzednim sezonie z drużyn czołowej ósemki Śląsk najgorzej radził sobie na wyjazdach, natomiast u siebie spisywał się zdecydowanie lepiej. Poniósł chociażby w całej lidze najmniej, bo tylko dwie porażki, notabene jedną, jeden dwa w ostatniej kolejce z Lechią. W tych rozgrywkach historia się powtarza. Z czego według pana może wynikać fakt, że wrocławianie są raczej zespołem własnego boiska?
No ja myślę, że to już, to już są, można powiedzieć, zamierzchłe czasy. Poprzedni sezon, który, który był zupełnie inny, przynajmniej jego początek, ale graliśmy z kibicami, a jednak to jest duża różnica. Także tutaj no, trochę zdewaluowało się to pojęcie atutu własnego boiska i, i, i tak naprawdę myślę, że taki zbieg okoliczności. Ja bym tu nie wyciągał daleko idących wniosków. W tej chwili można powiedzieć, że każdy mecz można potraktować tak samo i, i nie ma to wielkiego znaczenia, czy się gra u siebie, czy na wyjeździe, poza tym, że, że jest podróż, dochodzi i takie rzeczy, rzeczy logistyczne. Także może tak gdzieś statystyki to pokazują, ale myślę, że w tym sezonie to już ta tendencja się zupełnie odwraca i, i myślę, że to, to już e, to granie u siebie na wyjeździe to już nie odgrywa takiej znaczącej roli.
Jak wyglądały przygotowania do piątkowego spotkania? Czasu jest niewiele, zatem na co położyć największy nacisk? Na regenerację, przygotowanie mentalne, analizę rywala, czy też elementy taktyczne ze stałymi fragmentami gry?
No myślę, że w tym, w tym pytaniu jest, jest, jest cała odpowiedź, bo rzeczywiście to jest dzisiaj jeden trening, który możemy zrealizować. Wczoraj był wyrównawczy dla tej grupy, która mniej grała, także była regeneracja. Jest analiza, mamy analizę przeciwnika, jak, jak, jak zawsze rutynowo. I, i też przećwiczymy dzisiaj pewnie trochę stałych fragmentów gry, bo, bo, bo na to, na to jesteśmy przygotowani i trochę takiego e, ogólnego, ogólnego przypomnienia, bo, bo wreszcie możemy trenować dziesięć na dziesięć w takich składach i, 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 i to było, to było wszystko, jeśli chodzi o przygotowanie mentalne, to tutaj z całym sztabem pracowaliśmy i, i również w czasie tej kwarantanny też były rozmowy indywidualne z zawodnikami. Trochę porozmawialiśmy o tym, jak zawodnicy to indywidualnie czują, jak widzą naszą grę, jak, jak widzą wizję, funkcjonowanie, co im się, gdzie widzą na, na nasze rezerwy, co było naszą taką mocną stroną, słabszą stroną i to wszystko spięliśmy w tym ostatnim czasie i też było takie przygotowanie mentalne, bo myślę, że to nie jest taka prosta sprawa powrócić i oprócz tego przygotowania fizycznego, techniczno-taktycznego, to również musi być dobre nastawienie i, i, i myślę, że pokazaliśmy już w meczu z Olimpią i myślę, że będzie dalej podtrzymane w kolejnych meczach, bo to jest też bardzo ważne.
I ostatnie pytanie, jak obecnie wygląda sytuacja kadrowa w Lechii?
No, poza, poza absencją Tomka Makowskiego niedysponowany dalej jest Mateusz Sopoćko i, i do tego doszedł jeszcze Żarko Udowicić. Egzon Krejziu dzisiaj wraca, wraca z kadry. A tak można powiedzieć, że, że, że wszyscy są do dyspozycji, tylko no, no, można powiedzieć tutaj taką gwiazdkę przy tym postawić, no bo są do dyspozycji, tylko niektórzy są siedem dni w treningu, pięć dni, dwa dni, niektórzy dwa tygodnie, a, a grupa około tam ośmiu zawodników jest cały czas no, normalnie w treningu. Także, także ta sytuacja kadrowa może mieć, jak wygląda takie pytanie, może mieć podwójne znaczenie, ale, ale no my staramy się pod ten wiatr dobrze nastawić żagle i, i złapać go w swoje żagle i, i, i piąć się, piąć się do przodu, nie, nie zważając na przeciwności, bo wiemy, że nie, nie dotyka to tylko Lechii, także innych zespołów. Także nie, nie, nie narzekamy, staramy się zrobić wszystko, co możemy, żeby, żeby dobrze, optymalnie wykorzystać ten nawet krótki czas. Nie są to takie popularne, oficjalne, może, może łatwe decyzje. Ten skład często no, jest, jest, będzie podyktowany też parametrami takimi zdrowotnymi, objętością pracy, jakością pracy, także analiza tych wszystkich danych, które spływają po treningu, po meczu, no jest, jest, jest bardzo wnikliwa i, i dla sztabu tej pracy jest jeszcze więcej. To, to nie jest przeszkodą, natomiast no, musimy tutaj być bardzo skoncentrowani na tym, żeby dobrze reagować w meczu, dobrze robić zmiany, dobrze dobierać skład i wybierać tych zawodników, którzy przede wszystkim fizycznie potrafią dać sto procent, bo, bo, bo to jest podstawa do tego, żeby wymagać od nich dobrych zachowań i takiej efektywności.